Witam, dziś pokażę Wam, jak zagrać w grę Shaun White Skateboarding. Mm, Instalujemy grę Shaun White Skateboarding, ściągamy cracka, do którego znajdziecie link w opisie. Yy, Wypakowujecie go. Wykup- yy, wypakowujecie ten oto plik rar. Yy, I pokażę się Wam takie trzy pliki. Ten plik, ten Shaun White Skateboarding rar, możecie ogólnie go usunąć. On jest yy, w ogóle niepotrzebny. Mm. Ten oto plik wklejacie w folder, w główny folder gry. Nic tu nie zmieniacie. Yy, ten folder or orbit, yy, jego zawartość przekopowujecie do C, Program Files i Ubisoft. Teraz gra powinna chodzić bez zarzutów. Sprawdźmy. No i widzicie, gra normalnie chodzi. Jeżeli, jeżeli chcecie zmienić parametry gry, wchodzicie w Game Set, yy, w ten oto plik i tutaj zmienicie grafikę, język. Sprawdzacie, czy wasz komputer jest mm, wystarczający na tą grę. Zapisujecie, no i gracie. Udanej zabawy. Do zobaczenia. A, i jeszcze jedno. Jeżeli macie jakiś pro problem lub pytania, yy, piszcie na numer gadu gadu podany w opisie. Na razie.